Dzień dobry, witam wszystkie koziorożce na czytaniu na miesiąc maj. Na wstępie chciałam podziękować wszystkim za miłe słowa, miłe komentarze, za lajki, za subskrypcje i za wszystkie dobre rzeczy, które wysyłacie w stosunku do mnie. I ja Wam oddaję całe dobro, które dostaję od Was po trzykroć. Pamiętajcie, wracając już do naszego czytania majowego, że jest to czytanie na energie ogólne, które musicie sobie dopasować do swojej sytuacji życiowej, tak? Do swojej sytuacji materialnej, uczuciowej, zawodowej, partnerskiej i tak dalej. Będą to czytania ogólne. Jeżeli z Wami rezonują, zabierajcie ze sobą, jeżeli nie, zostawcie żywiołem. Proponuję sprawdzić jeszcze swój ascendent, planety osobiste, księżyc i tak dalej. Ja oczywiście karty wcześniej potasowałam, będę używać talii Tarota Snów i jednej karty z Tarota Nocy jako karty w formie rady, czy też odpowiedzi na wszelkie wyzwania. Dobrze, koziorożce, to zaczniemy właśnie od tej rady. Tak troszeczkę być może od tyłu, ale fajnie to się później komponuje z resztą. Dobrze. Rada dla koziorożców na wszelkiego rodzaju wyzwania w miesiącu maju. Królowa kielichów. Rada jest taka, królowa kielichów. Muszę sobie ją tu dać. Można ją zobaczyć. Moje serce w koronie. Bądź królową miłości, dbaj o wszystkich, którzy cię otaczają, ucząc się jednocześnie, jak zachować zdrowe granice wokół swojego królestwa. Czyżby Wam, drogie koziorożce, będzie przyświecał Wam jako rada, przyświecała Wam jako rada miłość, tak, i uczucia? Zobaczymy, jak to się będzie odnosiło do naszego dalszego czytania. Pierwsza sprawa, wyjmiemy kartę na taki ogólny temat, serce tego miesiąca.
Jak to będzie u Was, drogie koziorożce, właśnie się prezentowało. Główna sprawa, główny temat. Oj, oj, as kielichów, królowa kielichów, as kielichów. No, kochani, maj, co ten maj, no? Nie. U mnie koty ostatnio miauczały w kwietniu. Nie wiem czemu, a powinny w marcu. Dobra, <laughs> okej. Poważna sprawa. As kielichów i jeszcze rada na to wszystko jest otocz się miłością. Nowe rzeczy emocjonalne, nowa miłość. No nie mogę powiedzieć, że no nie nowa miłość, no bo no jest as kielichów, no. Dla niektórych z Was, i tego Wam życzę, drogie koziorożce, nowa miłość, nowe uczucie, dużo nowego uczucia, być może bardzo takie emocjonalne też podejście do pewnych spraw, tak? Radą na emocje są emocje, tak? Czyli to jest dobre. Jeżeli przyjdzie do Was dużo emocjonalnych rzeczy, radą na to jest królowa kielichów, czyli królowa miłości, tak? Królowa serca. Dbaj, jeżeli przyjdzie miłość, jeżeli przyjdzie uczucie, radą jest to, żebyś dbał, dbała o to uczucie. Jeżeli będą te emocje, uczucia niespodziewane, dbajcie o nie, bo to jest as kielichów też mówi o takich nowych rzeczach, niespodziewanych, że my zupełnie się tego nie spodziewamy. Ja nie będę tutaj opowiadać teraz o asie kielichów w pozycji negatywnej, ponieważ na razie, widząc te dwie karty, nie wyrażam takiej chęci nawet, ponieważ radą jest też uczucie i też miłość, tak? Jakby była może inna rada, to może troszeczkę bym się skierowała na to, żeby uważać na to. Póki co cieszcie się tym nowym uczuciem, cieszcie się nową przyjaźnią, cieszcie się radością, radujcie się radością, radujcie się szczęściem, pięknem, przyjemnością, bogactwem uczuć. I no taki jest główny temat, bardzo emocjonalna sprawa i myślę, że emocje dla koziorożców w tym miesiącu wezmą no, górę. Dobrze, zobaczmy, jak to będzie dalej wyglądać. Co przechodzi <clears throat> do przeszłości?
Do przeszłości przechodzi rydwan, czyli ruch, być może poszukiwanie, być może nie do końca sprecyzowane poszukiwanie. Taki troszeczkę chaos przechodzi do przeszłości, tak? Być może teraz jest czas na zatrzymanie się, tak? I cieszenie się tym, co mam. Bo rydwan nam mówi właśnie o takim ruchu, ale takim, tak jak mówię, nieskoordynowanym, tak? Ruchu, który trzeba ujarzmić. Także mam wrażenie, że coś w waszym życiu, co potrzebowało ujarzmienia pod każdym względem, czy finansowym, jeszcze raz powtarzam, to są energie ogólne, czy finansowym, czy zawodowym, czy emocjonalnym, coś, co nie potrafiliście skierować na jeden cel, coś, co wam się rozjeżdżało w dwie strony, coś, czego nie potrafiliście ujarzmić, przechodzi do przeszłości. Co się dzieje teraz? Teraz jest umiarkowanie. Rydwan przechodzi do przeszłości, jest umiarkowanie. Będziecie wiedzieć, jak wykorzystać ten moment, żeby był spokój, żeby było tyle mniej, ile porówno, tak? Tyle mniej, tyle więcej. Tyle ma boleć, tyle ma nie boleć. Tyle mam płakać, tyle mam się śmiać. Umiarkowanie, w końcu umiarkowanie, tak? Tyle wody, tyle ognia. Woda, ogień, tak? Nie tylko ta woda, tak? Tutaj nie, która po prostu ciężko ją jest ujarzmić, tylko umiarkowanie. No i ten as kielichów oczywiście jak najbardziej mówi o takim no, spokoju, już pomijając Radę, czyli królową kielichów, która no, ma te swoje granice określone, jeżeli chodzi o uczucia. Bardzo ładnie póki co maj się kreuje dla koziorożcy. Jaki będzie wynik tego umiarkowania? Wynik tego umiarkowania będzie taki, że Wy będziecie potrafić czekać. Cierpliwie czekać na to, co przyjdzie. Chaos przeszedł do przeszłości, jest umiarkowanie, jest coś nowego, niespodziewanego i jest cierpliwość.
Być może umiarkowanie w uczuciach, być może umiarkowanie w pieniądzach. Ja widzę spokój. W tym czytaniu widzę spokój. Nerwowo. Dla mnie karta Rydwan jest dobra, bo ona jest, coś się dzieje, rusza, jedziemy, fiu do przodu. Ale ona jest taka, ona jest też nerwowa, no, dla mnie. Taka trochę nie za bardzo uspokojona. Tu jest umiarkowanie i to daje możliwość cierpliwego czekania. Wy się nie będziecie z niczym śpieszyć. Pośpiech odchodzi do przeszłości. Wy będziecie spokojnie, umiarkowanie podchodzić do pewnych spraw. No ale wyzwanie też musi jakieś tutaj być dla Was, bo jakżeż to bez wyzwania? Tak, wyzwaniem jest księżyc, słuchajcie. Czyżby w Was jeszcze jakieś lęki, obawy były? W ogóle nie rozumiem po co. Być może, słuchajcie, no wyzwanie, no słuchajcie, ja bym, bo też odpowiedzią na to wyzwanie jest Królowa Kielichów. Tak? W którą stronę, Wy możecie jeszcze do końca nie wiedzieć, w którą stronę podążać. Tak? Jeszcze coś może być takiego, że nie będziecie wiedzieć. Kierujcie się sercem. Odpowiedź na to wyzwanie jest tu. Rada na to wyzwanie jest tu. Królowa Kielichów, czyli serce w koronie, tak? Czyli granice królestwa. Granice królestwa miłości. Tak? Na tej zasadzie. Czyżby w tym księżycu był brak pewności siebie? Czyżby wyzwaniem było dla Was to, że czegoś się boicie? Jakiegoś oszustwa, kłamstwa? Może słuchajcie, <clears throat> no to dlaczego księżyc jest tutaj to? Musimy się zastanowić, dlaczego ten księżyc jest. Może wy gdzieś jeszcze podświadomie, może niektórzy z Was kiedyś zostali oszukani przez kogoś. Zostali no, źle potraktowani. Tak? I Was jeszcze gdzieś tam głęboko w podświadomości, bo karta księżyca mówi o podświadomości. Tu jest też woda, która mówi o podświadomości. Gdzieś głęboko, bardzo głęboko w Was może jeszcze czaić się jakaś rozpacz, jakiś brak pewności siebie, brak, obawa o oszustwo, obawa o kłamstwo, obawa o fałsz z jakiejś strony.
Jeszcze to jest wyzwaniem dla Was. Ale jaka jest rada na to wyzwanie? Nie. To jest miłość. Jeżeli boicie się miłości, boicie się oszustwa w postaci miłości, tak, uczucia nowego, to nie bójcie się, bo tu rada jest królowa kielichów. Wy macie wyjść z miłością, wy macie mieć serce, słuchajcie, serce w koronie. Tu jest miłość, tu jest coś nowego. Nie ma tego. To powinno, to co siedzi głęboko w was podświadomości i to jest wyzwaniem, ale to jest bardzo głęboko. To siedzi tylko w waszej głowie. Tego nie ma. Pamiętajcie, to wyzwanie, które tutaj jest, drogie koziorożce, tego realnie nie ma w waszym życiu. Tego materialnie nie ma w waszym życiu. Tego nie można dotknąć. To jest wewnątrz was. Na zewnątrz jest miłość, kielich. W to wierzcie, w miłość wierzcie. Podążajcie w miłości i nie obawiajcie się. Może potrzeba jest właśnie tutaj wynikiem tego wszystkiego jest potrzeba poczekania. Może wy musicie właśnie poczekać, żeby udowodnić samemu sobie, że tak właśnie jest, że miłość istnieje, że może być nowe uczucie, że królowa kielichów istnieje. Tak? Pamiętajcie, karta księżyca to są obawy, które są w naszych głowach. Ich nie ma. Realnie. Musimy się ich pozbyć. Na czym się skupić? Skupcie się na tym, ja powiem krótko, jeżeli chodzi o tą kartę. Skupcie się na tym, kochani, żeby wziąć te buławy tak, w swoje ręce, w jedną rękę, w lewą rękę, w prawą rękę, w lewą nogę, w prawą nogę i tu jeszcze trzymać gdzieś między zębami jedną buławę i po prostu tym lękom raban zrobić. O. Tak to widzę. Inaczej tego nie mogę inaczej tej karty zinterpretować, widząc to całe czytanie. Naprawdę. Wy nie musicie z niczym walczyć, ani z nikim walczyć, bo tu każdy do was idzie z miłością, z równowagą, ze spokojem. Więc na czym wy się tu macie skupiać? Na walce z czym? Z kim? Chyba ze samym sobą i z tymi lękami. Tylko z tym, bo ja nie widzę innej możliwości tutaj walki. Także bierzcie te buławy i tym lękom dajcie po prostu po głowie. Lękom, których nie ma. Tyle. Więcej nic nie powiem na ten temat.
A wasza siła jest taka, że jeszcze raz, równowaga. Waszą siłą jest równowaga. Tu jest umiarkowanie jako to, co się dzieje teraz i równowaga jest waszą siłą. Brak równowagi przechodzi do przeszłości. Waszą siłą jest równowaga. Będziecie umieli dawać i będziecie umieli, drogie koziorożce, brać. To jest wasza siła. Korzystajcie z tego miesiąca. Mam nadzieję, że dla większości z Was, kierujcie się intuicją. Jeszcze tutaj mamy spód talii. Mądrością, intuicją się kierujcie. To jest takie tło, także to nie jest taka jest istotna sprawa, to ja nie powiem, że nie, ale nie wiodąca. Piękny miesiąc, oczyścić głowę, wybić sobie tymi buławami pierdoły z głów, okay? Przepraszam za wyrażenie, ale no, tak to widzę. Wszystkiego dobrego, koziorożce. Pa, pa.